Gry. Zaraz znowu się pojadę, że... Cześć widzowie, dzisiaj nagrywam z mamą. No tylko jeden meczek. Nie, ja, ja, ja od nowa już jestem. To się bije! Martwię się o ciebie. Idź. Gdzie jesteś? Pro girl. No nie wiem, czy taka pro. O nie, coś się bije! Ochraniam. Albo kogoś innego. Tak, ciebie! Ej, ochraniam cię już! Wolno chodzę teraz. Mamo, mamo, mamo. Jestem tu, chodź, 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 za mną, za mną. Miotacz. Ja mam miotacz. Zabiłem właśnie dwa. Ziombel. Mamy tu psita. Mm, mm. Gdzie jesteś? Serio cię coś zabiło? Hakerka! Mam ci trzasnąć? Weź lepiej chodź i atakuj ich. Normalnie. Nie zawieszę, tylko ty nie potrafisz się obracać. Nie zawieszę, tylko ty się nie potrafisz obracać. Co? Nie wiem, czy wysłał chętnie na samouczek. Ale jak zabiłem. No dobra. Jakby co to ja z mamą gram? Tak. Gram i gram, gram, gram. Au! Mam tylko dwa serca. Jak mnie coś walnie, to już ginę. Jest! Przetrwałam bez śmierci. No dobra. Teraz słuchajcie, mama się zdecydowała na jeszcze jeden meczyk. Powiedziała, że może nie będzie lagów, ale jak będą, mama, to pograsz sobie, poćwiczysz na moim sprzęcie na odcinku. Ja będę mówił widzom w komentarzach, żeby nie wyzywali mamy. Jak będą cię wyzywać. Ja ich, ja ich będę banował wtedy. Ja wtedy będę im usu- będę usuwał po prostu ich komentarze.
Przypominam, moja mama. Kanał Hakerka, Hakerka. Polecam wbić. No wiecie, tak. Tak koko, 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 koko. Tylko muszę teraz się z mamą znaleźć. Ja teraz chodzę przez potwory, bo chcę cię znaleźć, mama. Gdzie ty jesteś? Yy, widzę cię, jestem za drzewem, jestem za drzewem, przy drzewie. To ten pocisk, co obok ciebie przeleciał, to jest mój, jakby co. Mój miecz świetlny. Słuchajcie, I'm tu pasita, e, e, I'm tu pasita, e, I, I'm tu pasita, e, e, I'm tu pasita, e, I, I'm tu pasita, e, e, I'm tu pasita, e, I, I'm tu pasita. No dobra. Kosmita. Dałem do babida, din, din. Wiesz co cię biło? Ptak głupi. Jasną weź. A ma ty w głowę. Au! Ty głupi szurikena miałeś. O, dzięki, ziombel, mnie uratowałeś, dzięki. Pozdrawiam. Bo ja mam już zero tarcz. Gdzie jesteś? Znów gdzieś polazła, słuchajcie. Ta hakerka, hakerka, ale ma nick hakerka. Gdzie ty polazłaś? Bo ty tak wkurzająca jesteś, bo zawsze gdzieś musisz iść. No ja cię przecież widzę, nie? Czyli za każdym razem muszę ratować? Ty, ty ci już gromada potworów bije, tak? Ech. Ja w jedną i drugą muszę, słuchajcie, biegać po hakerkę. Taka jest. No nie narzekam, ja tylko, ja tylko mówię widzom. Bo ja nagrywam, chodź lepiej. O, o nie, uratuj mnie! Coś tam... Dlatego ja strzelam w niego. Bęk. Próbuję raczej. Nie zginąłem, mama! Tak. Ufa. Ale drugi jestem! Mele, mele, mele. Zjadło cię raczej. Ame to pasi. Dobra. Która byłaś, ciekawi mnie to. Nie no.
Ale ma, prędzej to ja cię ratowałem.
A ja go zabiłam!
No, no sobie pograć na moim tablecie, jak chcesz.
Nie, dziobek, dziobek, wiesz, że nie mogę tak długo, no. No, tylko chwileczkę.
Ale mój tablet.
Dobrze, ale dzisiaj nie mogę już. Tak? Jest późno?
Możesz.
Tak? Jest dużo rzeczy do zrobienia.
No, no. No to pa.